Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim już odcinku z serii Modele Mirmiła. Dzisiaj poruszymy temat samolotu Supermarine Spitfire, który był najsłynniejszym brytyjskim samolotem drugiej wojny, okresu drugiej wojny światowej. Zapraszam do oglądania. To jest Supermarine Spitfire M K dziewięć. M K dziewięć. Jak widać, ma tutaj szaro-zielone barwy. Tutaj charakterystyczne brytyjskie detale. Tu, chociaż jeszcze pokażę Wam coś, co różniło ten samolot. Jest to polska edycja z Torunia. Tutaj mamy polską, polski detal. Jeden polski detal, który różni brytyjski samolot. To jest Supermarine Spitfire M K jeden A. Jeden z najsłynniejszych samolotów drugiej wojny. Też ten też samolot, ale inny. Ze względu na to, że tutaj mamy inną barwę, bo brązowo-zieloną. Bowiem ja też sklejałem, w sumie też sklejałem ten model. Tak samo jak Spitfire'a M K dziewięć. To jest, to jest Supermarine Spitfire, ten główny klasyczny. W sumie jest, zielo-, jest zielono-brązowy. Też to moja robota. To też moja praca. To jest, a to jest Supermarine Spitfire w pozycji lądowej. To była zdecydowanie moja największa praca. Zatem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Cześć!